Cześć, z tej strony Magda. Witam Was na kanale o sportowym szkoleniu psów. Dziś kolejny odcinek vloga o przygodach małej Deethry. Deethra to kilkunastotygodniowy szczeniak, suczka border collie. Kilka rzeczy, o których bym chciała Wam opowiedzieć, ponieważ ostatnie kilkanaście dni spędziliśmy u moich rodziców i wydarzyło się sporo rzeczy bardzo fajnych dla nas. Spisałam je sobie, żeby niczego nie zapomnieć. Więc tak. Kolejne seminarium, które tutaj niedaleko prowadziłam, też było fajnym dla Deethry doświadczeniem, ponieważ kolejne osoby się nią zajmowały, bawiły, wyprowadzały. Deethra też czekała w klatce, obserwując co nieco, bo też tą klatkę zamykam, żeby tych bodźców nie było za dużo, bo wtedy jest dla psa tak naprawdę trudniej, ale widziałam, że o wiele lepiej sobie radziła z takimi nowymi rzeczami. Bez problemu też podejmuje zabawę, jedzenie, kontakt w nowym miejscu. Bardzo mnie to cieszy, bo to jest bardzo dobry prognostyk na przyszłe rzeczy, dlatego że zawsze zawody seminaria odbywają się praktycznie w nowych miejscach i pies musi sobie poradzić w nowym miejscu, żeby być w stanie się skupić, mieć dobry nastrój. Więc takie seminarium kolejne już jest za nami. Za nami jest też pierwsza prawdziwa kąpiel Deethry w jeziorze. Pływała po raz pierwszy. Pojechaliśmy wczoraj przed wyjazdem na konie do właśnie nad jeziorko, żeby troszeczkę schłodzić psy. I tam właśnie Wej jak to Wej, spławik, zwany spławikiem, jak zawsze sobie prawie że nurkował w wodzie. Zuko bardziej ostrożny, mniej lubi wodę, więc Deethra właśnie bardzo lubi Weja i bez problemu za nim właśnie do tej wody wchodziła. Kilka razy krótko płynęła, bez problemu biegała w tej wodzie, bawiła się. Świetny prognostyk. Ja bardzo lubię, jak psy nie boją się wchodzenia do wody. Nigdy też nie zmuszam do tego, żeby wchodziły i dzięki temu, że mamy tak dużo właśnie sytuacji fajnych nad wodą, bez zmuszania, jedynie jakieś delikatne, jak już to zachęcanie, pokazywanie właśnie na starszym psie, że to jest fajna aktywność i tu już zaliczyliśmy tą pierwszą kąpiel. Po tych atrakcjach pojechaliśmy do pobliskiej zaprzyjaźnionej stadniny, gdzie często sobie trenuję właśnie z Wejem, Zukiem, a teraz już i z Deethrą w przepięknej, dużej hali. I tam Obejrzeliśmy sobie boksy. To już było drugie takie spotkanie Deethry gdzieś tam z końmi. Kilka dni wcześniej też ją tam zabrałam, ale to było takie bardzo krótkie. Teraz już z racji, że Marcelina z nami pojechała, dawałyśmy jabłko. Deethra mogła się przyjrzeć, powąchać i sianko, i różne inne zapachy, i widoki, i dźwięki koni. Na początku się oczywiście obawiała. Jest to duże zwierzę, nie wiadomo, czy nie zje małego szczeniaczka, więc wszystko było na smyczy, gdzieś tam w oddaleniu też kucałam, żeby mogła do mnie przyjść i wtedy po prostu coraz bardziej widziałam, że nabiera przekonania, że jednak to miejsce nie jest takie złe i faktycznie mogliśmy sobie tam dyndać. To, co było dla mnie istotne, to to, że wybrałam Zuko do tego socjalizowania, ponieważ Zuko jest bardzo spokojnym psem i po prostu sobie tam z nami dyndał, wąchał, korzystał z sianka, a i Deethra mogła jakby przejmować jego energię. Więc tutaj wolałam właśnie wybrać spokojniejszego swojego psiaka. Mamy też na koncie dwie wizyty u znajomych, czyli znowu nowe osoby, nowe miejsce, gdzie też udało się Deethrę wyspokoić po jakichś tam aktywnościach, więc kolejne ma doświadczenie, że w nowym miejscu sobie potrafi pospać, odpocząć, zrelaksować się. Jedno miejsce odwiedziliśmy z Zukiem, też spokojniejsza energia i to był ogródek, nowa osoba. Gdzieś tam po tym ogródku trochę się pobawiliśmy, w cieniu sobie później też usnęła. I następne miejsce to już było, że sama Deethra ze mną poszła tam do mieszkania, gdzie też trochę się pobawiłyśmy i później pojadła fajnej szyneczki i poszła spać. Bardzo istotne jest dla mnie to, jak wspomniałam, żeby w nowych miejscach potrafiła się też i bawić, ale też wyspokoić. Deethra też poznała trochę dzieci, bo Mojego bratanka, 3 latka, czyli też, wiecie, energia, aktywność, biegała sobie też z Marcelą oraz 8-miesięczną Emisię, gdzie po prostu też, no, jakby inny wiek, więc dziecko jest też całkiem inne. I to też było mega, mega fajne dla młodej, że mogła sobie gryzaka gryźć gdzieś tam mając w tle gości, dziecko i też była troszkę zamknięta w klatce na czas wizyty gości, tak żeby potrafiła sobie radzić w tej klatce jako po prostu rozproszenie, że jestem sobie w klatce, a coś się więcej dzieje na zewnątrz i jestem w stanie to wytrzymać. Bardzo ładnie też potrafiła spać, mimo że dzieci ganiały, bawiły się. Bardzo to było też cenne. Raz też się wydarzyło tak, żeby dojść do jakiegoś tam stawku. Szliśmy z psami, z Marcelą wzdłuż dość intensywnej drogi. Było tam sporo ciężarowych, głośnych samochodów i też dzięki temu, że Zukowej były, czyli dwa bardzo dla niej znane psy, które są już teraz jak skała, bardzo mogła oprzeć się na nich i naśladować to, że one nie boją się tych wszystkich trudnych rzeczy i to też było na wagę złota. Ale tak jak wspomniałam, też zabieram Deethrę samą, tak żeby też potrafiła i sama zostać, i sama też jakby radzić sobie ze światem i być tylko gdzieś tam na mnie zdaną. Więc i takie mamy spacery, i takie. I podobnie jest z zostawaniem. Potrafi zostać sama w klatce. Teraz to się też bardzo polepszyło i też noce spędza w klatce. Dzięki temu nie muszę wstawać o 5 rano, a o 6:30, żeby ją wysiusiać, ponieważ już ta klatka ją właśnie, no, jakby sprawia, że bardziej trzyma siusiu, ćwicząc sobie właśnie pęcherz. Zostaję też z Zukiem, zostaję sama, zostaję bez klatki. Jeżeli na przykład wiem, że byliśmy na spacerze i ona jest zmęczona i to jest ten czas, że przyjdzie i będzie spała, bo już też widzę, jaki ma rytm, to wtedy zostaję bez klatki z Zukiem. Ale jeżeli widzę, że okej, musimy wyjechać i tego spaceru nie było, właśnie ona wstała, więc raczej ją zostawiam w klatce z jakimś super ekstra gryzakiem, kongiem, a że się bardzo dobrze w klatce czuję, to naprawdę nie obawiam się jej tam pozostawić. I ważny tutaj jest też dla mnie punkt, że zostawała przez te kilkanaście dni przebywania u rodziców tak naprawdę gdzieś tam też w nowym dla siebie otoczeniu. Widzę, że sobie z tym wszystkim bardzo radzi i tak naprawdę w tym wszystkim staram się, żeby ona miała praktycznie same dobre doświadczenia, bo tylko w ten sposób pies buduje sobie pewność siebie, zaufanie do świata również, do mnie, do świata, do siebie Z jednej strony bardzo ją kontroluję, ale nie tak, żeby aż to czuła. Także gdzieś to jest taki, wiecie, oko big siostry, <laughs> która obserwuje Deethrę i w razie czego może tam ewentualnie czymś zarządzić. Natomiast staram się jak najwięcej też dawać jej takiej przestrzeni, żeby mogła doświadczać, żeby mogła poznawać, żeby mogła też się uczyć na swoich, że tak powiem, decyzjach, błędach i też dobrych decyzjach, jak najbardziej też, bo jest mega mądrym psem. Okej, tu się rozkleję i będę cukierkowa. Naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego psiaczka. Ma świetny popęd do zabawy. Bardzo też chętnie je. Jest bardzo mądra i taka... Jej reakcje są adekwatne do tego, co się dzieje. Jest bardzo delikatna też, na przykład do mojej 3-letniej córki. A jednocześnie jak się bawimy, to Deethra daje z siebie 100%. Czasem się czymś zaniepokoi, poszczeka i się bardzo szybko uspokaja. Widać, że cierpliwość, widać, że ciekawość u niej przezwycięża jakąś tam strach. Zobaczymy też, jak będzie przebiegał czas dorastania, ale jestem bardzo dobrej myśli, bo jest to bardzo dobry psiak. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa! Ach, ona tak trzęsie, tutaj się bawi. Zuzel prawie tam usypia. Didu, co tam robisz? No co tam robisz? Jesteś już dużym piesełkiem. Mała rozróbka, nie? Taki rozróbek. Starczy. Didu, starczy. Tak, super. Nie wyciągaj trawy rodzicom, okej? To nie będzie... O, chyba tego nie pochwalą, wiesz? Zobacz tutaj ryjka swojego. Uszki ci prawie idą do góry, no, ale jeszcze trochę nie. Trochę tak, trochę nie. Uuu, popatrz tutaj. Mikrofon jest. O ty! Mikrofon zaraz zjesz. Dobra, to tyle. Pa! <laughs>